Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bym chciała Was zaprosić na film, który nakręciłam kilka dni temu. Mianowicie taki spacer po sklepie z używaną odzieżą. Wiem, że lubicie takie filmy. Wiem, że lubicie również szperać w takich sklepach. Moja nazwa ulubiona, którą ja stosuję od wielu lat, to jest właśnie sklep u Szukaniego. Wy również macie fantastyczne nazwy tego sklepu i myślę, że każdy <laughs> swoją, słuchajcie, nazwę stosuje. Bardzo dużo osób lubi te sklepy i słusznie. No i dzisiaj właśnie zaproszę Was, żebyście razem ze mną poszli po prostu poszukać czegoś w tym sklepie. Zapraszam Was serdecznie na film.
Ja jak zwykle, słuchajcie, zaczynam od naszych zasłon, firan, obrusów. O, tu całkiem fajna firanka jest taka, no, taka bardzo strojna, bardzo dobrej jakości jest ta firanka. Super to wygląda, no ale zobaczmy, co tu jest jeszcze. O, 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 o. I zobaczcie, takie bieżniki. Ale fajny. O, ten bieżnik będziemy ważyć. Ten bieżnik mi się podoba. To mi się podoba. No i słuchajcie, no i musisz tak pokazywać też tutaj, co my tutaj mamy, żebyście tak razem ze mną szukali trochę. No i tutaj jest wiele ciekawych rzeczy. To jest taka, o, widzicie, też poczekajcie. Tu są też takie serwetki różne małe. Ja Wam mówiłam kiedyś o tych serwetkach. O, i one świetnie się nadają właśnie na przykład na jajka, pod jajka. O, widzicie? Super te serwetki. Te dwie małe też zobaczymy, może wezmę. Tutaj jest pościel. Zobaczcie, jakie ładne poduszki. Super. To jest ten wzór właśnie tej sielskiej wsi angielskiej. To bardzo ładne są. Pamiętam, że kiedyś komuś się bardzo podobały te poduszki, a to są teraz te takie ciężarki, te, które pod drzwi są. Tutaj jedna i taka druga jest. O, tu mamy jeszcze takie poduszki. Też to jest taki, o, tu takie lniane są, zobacz. To jest też fajna poduszka.
Na wiosnę fantastyczne takie poduszki są lniane. Bardzo. Tu jest, widzę, druga taka poduszka, jakby coś. O, zobaczcie, też takie ciekawe poduchy są. Ja sobie na razie to odłożę. O, widzicie? O, chodź tu bliżej, zobacz, jakie te są fajne poduszki, nie będę wyciągać. Też takie z takiej mocnej bawełny, te niebieskie. Tutaj jest też taki fajny surowiec. No, zobaczymy, co my dzisiaj. Ręczników jest pełno też. O, też fajne poduchy. Takie wiosenno-letnie. Super. Super. To niech leży tu. No i tu zobaczcie, ile takich fajnych, z fajnego surowca jest. To są takie serwety. O, tu macie też taki bieżnik słodki. Super wygląda. I taki można połączyć. Nawet zobaczcie, o, te dwa też fajnie wyglądają. O, tu mamy też taką serwetę. O, też fajna. Takie serwetki. O, tutaj też fajny jest taki, zaraz wyciągniemy to. To jest chyba obrus, taka serweta. A, to jest taki bieżnik. Chodź, chodź tutaj, bo ja widzę tam, o, zobaczcie, jaki fajny, kolorowy. Super ten bieżnik jest. Nie? I taki akurat świąteczny, wielkanocny, taki letni, na każdą porę roku. Świetnie będzie wyglądał. O, poczekaj, tu jest też fajny taki, zobacz, zielony. Też fajnie wygląda. Super, nie? Dwustronny, tak? Albo tak. Bardzo ciekawie wygląda. A tu jeszcze jaka kolorowa. Zobaczcie też, jaka fajna kolorowa jest. Kolorowy bieżnik.
Dzisiaj jest po 80 zł. Dobrze patrzę? Tak, 80 zł. Dzisiaj jest dzień dostawy, to wiecie, to po prostu musimy sobie wybierać co ciekawego. O, też bardzo ładne są o te, zobaczcie, jest bieżni. Nie, to są serwetki, tak? O, zobaczcie. Jest takich serwetek kilka. Świetnie to wygląda. O, niepoplamione, fajnie wyglądają. Super, trzeba razem odkładać. Jak ktoś będzie chciał. Och, zobacz, jaki szalik. Jaki szalik. Super, zobacz. Super szalik, taki wiosenny. Super ten szaliczek. Leciutki. Zobaczymy nawet, ile on waży. Zobaczmy, jaki on ma skład. Czy on ma jakiś tu skład? Nie ma. Nie ma, ale coś mi tak za bardzo syntetycznie idzie. Chyba go odłożę, bo nie tak do końca. A tu zobaczcie, są też takie kupony materiału. Można, nie, to chusta. O, też ładna. To jest chusta, chusta, taki szalik. No powiem Wam, że fajnie wygląda. Ręcznie obszywana. Zobaczcie, to jest ręcznie obszywane to wszystko. No, ładne to jest, ale nie wiem, jaki to skład surowcowy. No, trochę tu zaciągnięte. Nie. O, tutaj są takie letnie szaliczki. Super. Och, co my tu jeszcze mamy? O, to ma fajny kolor i to ma skład. Co tu jest? Poczekaj. 100% len i wełna. O, powiem Wam, że to jest, ale jest tu trochę, tu jest dziurawy. Wiesz? Ale skład jest świetny, kolor świetny, ale nie chce mi się nad nim pracować.
Oj, poczekaj, tu zobacz, jakie fajne. Super, zobacz. I to jest chyba zasłona, ale zobaczcie, jakie to jest ładne. Zobacz. To jest piękne. Ty, no to mi się podoba. Oj, szkoda, że to ma przelotki. To ma przelotki, to mi się nie opłaca brać, bo to bym musiała całkiem zlikwidować. Ale powiem Wam, że to jest piękne. Bardzo ładny materiał. Czysty len. Super to wygląda. No ale niestety, niestety nie będę, bo to dzisiaj będzie za drogo, jak wezmę te przelotki. A są dwie takie, widzicie? I naprawdę można sobie kupić fantastyczne zasłony. O, poczekaj, tu jeszcze coś ciekawego. O, to jest też coś ciekawego. Wyciągamy to. Ale to też ma przelotki. Ale piękne. Zobacz. Zobacz, tak ja wezmę. Ale piękne to jest. No muszę Wam powiedzieć, że to jest przepiękne, bo to jest wyszywane. Chodź pokaż bliżej, jak to jest pięknie wyszywane. Tu zobacz. Bardzo ładne to jest. Super tkanina, piękna. Ale ciężka. To nie na dzisiaj, bo jeszcze ma te przelotki, to dla mnie by było za ciężkie. Ale to jest super, to jest przepiękne. To jest, gdzie to było? Tu było. No te mi się bardzo podobają. Piękne te są, nie? Cudne. Te są cudne. Zobaczmy, co my tu jeszcze możemy wykopać. No te to jest piękna ta zasłona. To już pokazywałam chyba, nie? Tutaj te firanki też są piękne. A tu, o zobaczcie, też jest świetna taka naturalna, letnia. Ona jest z tych cienkich. Super to wygląda. O, tu jeszcze jakieś takie pomarańczowe. O, zobaczcie, też takie można, o, takie poduchy. O, dla dzieci. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja tutaj kupowałam zawsze, jak miałam kota, to wszystkie takie kołderki właśnie kupowałam tutaj dla zwierząt. Też kupowałam tutaj. I sobie wtedy kot spał na takich kołderkach. Też jest świetna ta kołderka.
Koc. O, zobaczcie jaki. O, zobaczcie też jaki fajny dywan. Do łazienki. Ale już zniszczony. Ja. Za bardzo zniszczony. Dobra, pościel jest też piękna. Idziemy zobaczyć szaliki teraz.
I know a girl who's so fine, she's running laps around my heart. She's more than perfect, she's not the type to go play a part. She came and KO'd my whole life, and just like Mike Tyson, now I'm here seeing stars. I could take all of my time just trying to describe her. I don't know where to start. All my life I knew she's my baby. I can't hide it, making me crazy. Sometimes I close my eyes and dream about when we met in high school. And I've been trying to tell her this lately. She's more fire than rock in the 80s. I think about her when I sleep, like back when we were 17. Back when we were 17. Back when we were 17. I don't want nobody else, and I can't keep it to myself. Girl, you know you got me dreaming. We could be driving fast with your feet on the dash. You're riding by my side.
Zobaczcie, nawet można nową czapkę dostać. Fajna, taka z barankiem. I nowiusieńka czapeczka. Albo o ta, zobacz, taka olimpijska jakaś, widzisz? O, zobaczcie, Kanada. Super też. O, tu takie czapeczki, no już dla dzieci to naprawdę. O, i to są jeszcze rękawiczki do tego. Ale nie ma dzisiaj szaliczków. Szaliczków dzisiaj nie ma, są czapki, czapeczki. O, i zobacz, ile rękawiczek jest. Po okresie zimowym wszystko nowe, rękawiczki można sobie dostać, ale szalików nie ma. Moich szaliczków dzisiaj nie ma. Idziemy dalej zobaczyć. Fajna torba, nie? No jest taka błyszcząca, taka moro. Dla mnie jest za duża, ale muszę Wam powiedzieć, że torba jest kapitalna. Super ta torba jest.
O też, ale to nie jest skóra, ale też nie zniszczona. Tylko akurat dzisiaj duże te torby są. O, poczekajcie, zobaczcie, jakby ktoś chciał, szaliczek jest. Jest kolorowy, ale ja już podobny mam, to już nie będę, może ktoś sobie kupi. Ale zobaczcie, też jest z tych szaliczków. O, widzicie? Super ten szaliczek jest. One są takie fajne, kolorowe, ale ja już mam jeden, to proszę bardzo, dla kogoś zostawimy. Dobrze. Dzisiaj nam się trudno kręci, dlatego że jest dzień dostawy, jest bardzo dużo ludzi. O, też taka biała kurteczka. Fajna kurteczka. Ja dzisiaj jak kręcę, to muszę Wam powiedzieć, że jest mi dosyć ciężko kręcić, ale generalnie to raczej trzymajcie się tych zasad, co Wam mówiłam, nie? Że jeżeli... O, ale sukienka super, zobaczcie. Och, no zobaczcie. Sukienka super. Może powinnam sobie wziąć tą sukienkę, co? Takie ma rękawy. Takie duże te rękawy ma. No ale podoba mi się. I ja ją chyba sobie wezmę. Wezmę tą sukienkę. Zobaczmy, jaki ona ma. Tak, bo to jest, słuchajcie, 100% bawełna. O, zobaczmy, jaki ona ma skład. To jest 44, 44, ale to jest to, co mówiłam. Widzicie, to już jest sprane i to ma co? Len, wiskoza. Poczekajcie, nie mogę znaleźć. Tak, nie. Zobacz. No i ją wezmę. Jest moja. Jest moja. Lecimy, lecimy. <clears throat> O, tu jest też taka, pokażę Wam. O, taka przezroczysta. No, super.
Dzień dobry, Iwonko. Fajna bluza. Super. Matko, włos mi się zjeżył. Fajne. Zobaczcie też, jakie fajne spodnie sportowe. Ja w sumie swoje wszystkie spodnie, te co mam na ćwiczenia, to właśnie kupuję też w takich sklepach, bo naprawdę... No patrzmy dalej tutaj na sukienki. O, ta jest też ciekawa. Taka. Tak, o, muszę Wam powiedzieć, że ona jest też ciekawa. Jaka to jest firma? DV, nie wiem jakaś. Ale to jest H&M-u. Ale fajna ta sukienka jest. I te czerwone, zobacz. To jest bluzka. Super ta bluzka. Widzicie? Tutaj na ramiona. Taka bluzka, super. A ona jest leciutka, więc ona na pewno wcale drogo nie kosztuje. Super, ale mam już takie bluzki, to nie będę brała. Ale jest świetna. O, tu jeszcze patrzę, jest całkiem fajna sukienka. Też taka jeansowa. Też bardzo fajnie wygląda. O, ta jest też fajna sukieneczka na lato. Super. O ta, ale to jest na szczuplutką, to tak jak na moją Lenę. Świetna ta sukienka z dzianiny. Tylko to jest malutka. Ale to jest dzianinka, super to wygląda. Też taki fajny ma kolor, ale ona już jest zniszczona, ale ma świetny kolor. I to jest taka bluzka w sumie. Poczekaj, zobaczymy. Bluzka, sukienka. Świetny kolor, ale malutka.
Ta też, zobacz, jaka wyszywana. Widzisz? I to jest wyszywane. Zaraz zdejmę, zobaczysz z daleka, zobacz. Widzisz? Świetna, nie? No, tak. O, też taka fajna koszulka. Zobacz. To nawet jako nocna koszula może być. Świetnie wygląda. O, chodź tu, zobacz. Te jakie, teraz są tak modne te rękawy, denim. Tylko nie wiem, jaki to rozmiar, ale zobaczcie, jaka fajna. Super. Super to wygląda. Tylko nie wiem, jaki to rozmiar jest, a to jest na mnie, no to jest mała. Gdyby była większa, to bym wzięła, bo to są takie ponadczasowe sukienki, widzicie? Super wygląda. I zobaczcie, ile tu jest podkoszulek. No po prostu koszulka na koszulce i to już można sobie wybrać. O, zobaczcie, jakie fajne, kolorowe. O, niezniszczone. Świetne te podkoszulki różne są. Naprawdę już tutaj można sobie wybrać i to... O, ta jaka, zobaczcie, śmieszna jest. O, całkiem fajnie to wygląda, muszę wam powiedzieć. Ciekawie. Super jest ta. Nie wiem, jakiej to firmy. Jakaś May Royal, ale to jest, powiem wam, że to jest ciekawe. To ciekawie bardzo wygląda. No, ale dla mnie trochę za małe. Ale to jest super ciuch. O! I co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, dzisiaj ciuchów już mamy dosyć. Tak chciałam wam pokazać, jak to wygląda i jak dużo bardzo ciekawych rzeczy. A ja bym teraz poszła z wami na przemysłówkę. O, nie wiem, czy to będę brała, bo to, ale fajne jest, ale ja już takie mam, to już chyba nie będę brała. To już nie będę brała, sukienkę wezmę tylko, a to odniosę. No i oczywiście muszę wam pokazać przemysłówkę, bo zobaczcie, jakie znowu piękne rzeczy są. Bardzo ładne są te w granacie. O, ten ładny talerzyk. Zobaczcie. Piękny. Z czego to jest? Zaraz wam powiem. Ale to jest blacha. Blacha, ale bardzo ładne.
Kubki. Te ładne są pod spodem, też takie biało-niebieskie. Bardzo mi się podobają. O, ta miseczka jest ciekawa. 6 zł. Super ta miseczka. Ten żółty ładny. I ta miska. No i tu też takie po 10 zł są miski. A tu widzę, te świeczniki jeszcze stoją. Tu już w takim kolorze zielonym. O, zobaczcie, nawet lampa jest, widzicie? A tu młynek drewniany. Zobaczcie, jaki ładne, fajne te młynki są. Super, niezniszczone. Och, jaki ładny ten tulipan jest. O, bardzo ładny ten tulipan, to jest taki, zobaczcie. Myślałam, że to wazonik. Pięknie to wygląda. I to można sobie świetnie wziąć, zobaczcie, na ile to kosztuje? 5 zł. 5 zł na świeczkę taki. Na wiosnę przepięknie. Och, i zające mamy. Zajączki są. O, i oczywiście, słuchajcie, jak zwykle kubki po 5 zł. No i z tej strony lepiej trochę będzie widać te talerze. Ale muszę Wam powiedzieć, że ta miska, Wam tu pokażę, o to jest ciekawe. 5 zł. Boże, boję się postawić na ten stół. O, to super to wygląda. Ta miska. Odłożę, bo ten stół się tak chwieje, że... Proszę, tu cukiernica taka słodka w kwiatki. Ta miseczka też fajna, kwiateczka. Ile ona kosztuje? 8 zł. Super. No i tutaj mamy też, zobaczcie. Och, jakie te ładne są, zobaczcie. Ta cukiernica. Cukiernica 5 zł, mlecznik, filiżaneczki. Bardzo ładne, ta też jest ładna. Zobaczcie. Też jest ładna filiżanka.
Ładne te. Bardzo ładne. O, to jakie fajne. Ach. To jest na poncz, bo tu jest miejsce na łyżkę. Bardzo ładne to jest. A i do tego były pewnie takie szklanki, słuchajcie. No to jest piękne. No, powiem Wam, 50 zł, ale to warte jest tych pieniędzy. No i co my tutaj mamy? No i tu jak zwykle sami widzicie, bardzo dużo różnych rzeczy. Wszystko trzeba powolutku. O, te ładne turkusowe takie są. Bardzo ładna biżuteria jest. Zobaczcie, jaki ten naszyjnik. Super.
Mam nadzieję, że mile spędziliście czas. No i może coś również żeście upolowali, co wy byście wzięli. Mnie się podobało tam bardzo kilka rzeczy, ale przede wszystkim, jak wiecie, no zdecydowałam się, a właściwie na co się zdecydowałam, to zaproszę Was na następny film. Na razie trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.